Witamy, witamy! Dzisiaj idziemy pokazać Wam, jak truskawkowa wioska świętuje Halloween. Zapraszam! Także jesteśmy, moi drodzy, znowu w wiosce truskawkowej. Dzisiaj jest Halloween. Teraz zobaczymy, jak to wszystko tutaj u nich wygląda. Dzieci poprzebierani i tak dalej. Zobaczymy, co nas tu jeszcze przywita i spotka. No to wchodzimy jak zwykle do środka. To były pierwsze wystawy już. <laughs> Ludzie oczywiście jak zwykle. To jest tym razem jest więcej dzieci niż dorosłych. Wiadomo, każdy chce zobaczyć, jakie dekoracje przygotowała wioska. No, ja też jestem ciekawy. No, także tyle z wioski truskawkowej na Halloween. No, spodziewałem się raczej czegoś więcej, ale no co. Ale to jeszcze nie koniec, bo teraz pokażemy Wam, jak odbywa się Halloween u nas na osiedlu. Zapraszam. A my dojechaliśmy już do Lübeck i teraz pokażemy Wam, co się u nas dzieje. Zapraszam.
To już konkretnie robią, co roku. Zobaczcie. Hallo! Danke, danke.
Auf das Video vom letzten Jahr warte ich immer noch, Mensch.
Hat nicht geklappt.
Nee.
Nee. Aber dieses Jahr hoffentlich. Nas zaprosili. Uwaga.
Tretet ein, wenn ihr euch traut.
Willst du mein Gesicht haben?
<laughs> Super. Uciekamy stąd.
O, i dobrnęliśmy do końca. Mam nadzieję, że się trochę podobało. Kto lubi, czy kto nie lubi, można lubić, można nie lubić. No, pozdrawiamy i zapraszamy na następny film. Do widzenia.